A, zajebioza. Dobra, tu już chyba nie jestem mile widziany. Chyba. Ty, tam jest jakieś przejście. What do you say? Mogę użyć tego. Właśnie tak, czułem, że ten śmietnik tu jest nie bez powodu. Aha. W ogóle ja jestem ciekaw jednego. Praksisy. Nie ma pewnie niczego, co mi powstrzyma działanie tego, co? Szkoda. No przeszedłbym sobie tam, bo jest dziura w siatce, tylko że jak wyląduję... Może to wyłączę tutaj gdzieś, jest gdzieś jakiś switch, żeby to wyłączyć? Chyba nie. To mogę sobie położyć. Podniosę to? Nie, palety nie podniosę. Cholera, cholera, na pewno tam się da jakoś przejść, tylko jak? Tam jest kamera. Nie znajdę czegoś, co mogę tam położyć. Come on. Musi coś być. Może pod ciężarówką. O. Cholera, muszę je przerzucić. Nie rozwalcie się, proszę. Jest! Wyląduj tam, gdzie chcesz, żebyś wylądowała. O mój Boże, czy ja ją przerzuciłem? Nie, nie, wczytam tego save'a. Wczytaj, jaki jest ostatni? 14:44. Tak, ostatni autozapis. God damn. <laughs> Dobra, przerzuciłem ją, cholera. Mam za dużo siły. Tamtą jakoś dobrze przerzuciłem. Tu mam autozapis, co? Dobra, tamten śmietnik mam załatwiony. Tu mam te skrzynki. Och! Miej się dobrze, dobra, jeszcze ma trochę życia. A nie, mogę je przenieść przecież, dobra. Okej. O, potem mam 3-metrowy skok, suczki. Co ja gadam? Tak. <clears throat> O, moduł kredytowy. Nie, Palmtop. Co my tutaj mamy? O, nowe kody. Fajnie. Kod do wartowni. A gdzie jest wartownia? Może zobaczę gdzieś na mapie. Tam jest jakiś pokoik mały. Mogę sobie zobaczyć. A nie. Wiecie, co ja przeczuwam?
Że tam będzie switch do wyłączenia tej elektryczności. Może, nie wiem. Jeśli w ogóle dam radę tam wejść. No oczywiście, że tak. A, włamię się tak dla zabawy. A, co my tu mamy? Dobra, czerwonego nie zdobędziemy. Cholera, już? To było lamerskie. Stop robak. Tego muszę przejąć, come on.
Access granted.
Wow! No, na styk. O, otwarte drzwi. To chyba nie była dobra decyzja. Ostrożnie się zrobili. Fucking shit. Nie chciałem tego. Wczytaj. Oj, nie chciałem tego. Teraz przynajmniej wiem, że mogę tam pójść i wyłączyć tą elektryczność. Bez potrzeby bawienia się w otwieranie drzwi. Mam nadzieję, że nie zapisało mi po otworzeniu drzwi. Nie, okej, dobra, jest git. Dobra, frajerzy mnie nie widzą. To wyłączę, to se zhakuję. Z 15% prawdopodobieństwa wykrycia, jak mnie przedtem wykryło, to już śmiech.
Access granted.
No. Znikaj. Chcę przeczytać. Aha. Jakieś instrukcje. O, strzałki. Szkoda, że to nie te, których potrzebuję. Moduł kredytowy. Dobra, napierniczam tam z powrotem. Przejdę sobie przez tą dziurę w siatce. Hop. Palm topik. Aha, to pewnie był ten kod, no nic. Och, jak on to długo niesie. I widzicie, opłacało się jednak wziąć ulepszenie siły.
O Jezu, tam jest jakiś wielki mech. Znajdź paczkę Tonga, co? Dobra, gdzie tu są w ogóle ludzie, którzy mogą mnie zauważyć? Gdzie jest jego paczka? Paczuszka jest tam w środku, o jest. <clears throat> Wychodzi na to, że nie ma w ogóle żadnych drzwi do tego, więc... Ho, ho, ho. Tego by się przydało obezwładnić pana. Zapiszę i użyję pistoletu. 27. Cholera, kto mnie niby zauważył? Damn it. No cóż, ktoś najwyraźniej tak. <clears throat> Jak wejść do tamtego pokoiku? No cóż, poczekam, aż ten pan sobie pójdzie. Może tam ta kamera? Tam jest jakaś kamera? Idź sobie tak, bardzo ładnie. Ja sobie teraz przejdę za tego robocika. Co mi kompletnie nic nie da. Ty, patrzcie, moonwalk do przodu. Jest tu jakieś wejście? Nie ma. Muszę wejść, chyba tam taką drabinkę widziałem. Zajebiście. Czytaj. <clears throat> Zmieniającą tor lotu amunicję? Tego to jeszcze nie widziałem. No, go away. Właściwie to wiecie co? Będę sobie szedł tak za nim. A tam u góry jest jakiś misiek. Hop. Dobra, zachowałem bateryjkę. Tutaj ja absolutnie nic nie zdziałam.
O Jezu. To było frajerstwo. Chociaż tamten jakiś się grzmot zrobił ostrożny. <laughs> Haha, zamknę te drzwi. On tu idzie, co? To go zdejmiemy. No wejdziesz tu czy nie?
Looks like nothing.
Hahaha.
Back to work.
O jest. Dobra, mogłem na luzie to zamknąć. Szafka. Gdzie jest ta tajna paczka? Aha, będzie za tymi drzwiami pewnie. <clears throat>
Access granted.
Cholera. <clears throat> Wybuchowa paczka Tonga.
You sure could teach my boys some tricks, Jensen.
Tong? How did you get this frequency?
Ancient Chinese secret. Now listen, you're going to plant that package in Administrator Wang's office.
Haha.
Put it on the bastard's desk and trigger it. Sound good?
Sounds like I'm doing you a favor. How does it help me?
The explosion should distract the guards. Then you hop in a cargo pod and off you go. But you only got one shot. No turning back once you trigger that thing, you get me?
I got you. Only set it if I'm ready to go.
Coś czuję, że ta pokrywa studzienki jest tutaj nie bez powodu. Czemu są gazy? Ha. Czytaj ostatni zapis. <clears throat> To nie było mądre. Potrzebny by mi był upgrade płuc. Co?
You sure could teach my boys some tricks, Jensen.
Tong? How did you get this
<clears throat> Cholera, 2 punkty są potrzebne.
frequency?
Ancient Chinese secret.
<clears throat>
Now listen, you're going to plant that package
Dobra, tamtędy nie przejdę. Może mam jakieś tutaj coś, co... Nie.
in Administrator Wang's office.
Szkoda.
Put it on the bastard's desk and trigger it. Sound good?
Sounds like I'm doing you a favor. How does it help me?
The explosion should distract the guards. Then you hop in a cargo pod and off you go. But you only got one shot. No turning back once you trigger that thing, you get me?
I got you.
Only set it if I'm ready to go.
Snajperze. O, kamera mnie widziała. <coughs> Come on. Bez przesady. Nie widziała mnie, wcale mnie nie widziała. Taki trik.
Sounds like someone running.
Nie, nie ma szans.
Leave off. It was nothing.
Baterio, wracaj. Strasznie sępię na te batony całe energetyczne, ale... Zobaczmy, jak się tutaj w ogóle rozkładają wejścia. Aha, to jest jedno wejście, co? Potem jakieś schody do góry. I tu mam jego biuro, co? Dobra. Zaszaleję i użyję tego. Niech no tam się odładuje. Zasuwam. To było głupie. Aha, tu się mogę ukryć. Tak w miarę. Chociaż do covera nie mogę wejść, ale nie widzi mnie tutaj. <clears throat> Nic. Ja za to też nic nie widzę. To jest całkiem realistyczne, ponieważ ten system chowania się tutaj jednakowoż pozwala mi widzieć cokolwiek zechcę. To jest raczej mało prawdopodobne. No tam jest jakaś drabinka. Ochroniarz się odwrócił, to ja sobie spróbuję nią wejść.